Dzień dobry, dzień dobry, tu Hektary Off Grid T V. Drodzy widzowie, mam dla Was nowe informacje odnośnie e, cel, które zamówiliście. Także zapraszam na kolejny odcinek. Tu Hektary Off Grid T V. Cały czas zbieram informacje od Darcy'ego, jak wygląda sprawa zamówień, które e, dokonaliście. Wiem, że już minęło trochę czasu od tego, kiedy udostępniłem ten link e, z zamówieniami e, i przecież ludzie zamawiali e, od pierwszego dnia i już w tym momencie mija chyba trzeci tydzień, odkąd e, pewni ludzie zamówili cele, a nadal e, w swoich platformach nie widzą, że te cele zostały wysłane. Więc chcę Wam powiedzieć, że ja jestem z Darcym w stałym kontakcie. Pisałem do niego tydzień temu, przedwczoraj, wczoraj i dzisiaj też pisałem, żeby aktualizować dla Was te informacje i <clears throat> muszę Wam powiedzieć, że tak. On wysłał już dwa tysiące cel i kolejne zamówienia będą wysłane najpóźniej do przyszłego tygodnia. Na chwilę obecną tych zamówień wszystkich jest cztery i pół tysiąca cel i to cały czas rośnie, słuchajcie. Więc y, mm, musimy też jakby zdać sobie sprawę z tego, że y, ta duża ilość zamówień y, powoduje, że on musi y, to wszystko powysyłać, musi to wszystko posegregować, y, popakować do opakowań czterocelowych, no i to po prostu kosztuje czas. Także tylko taka prośba do Was, żebyście się uzbroili odrobinkę w cierpliwość, bo on te cele na pewno wysyła. To nie jest tak, że on sobie odpoczywa i mm, zrobił Was babuko.
Więc informacja jest taka: cztery i pół tysiąca cel zamówionych, dwa tysiące cel zostało wysłanych, ale wy tego prawdopodobnie w dużej mierze nie widzicie na platformie. I, i cele, które mają, były już zamówione, ale nie zostały jeszcze wysłane, zostaną wysłane w przyszłym tygodniu. Tak czy inaczej, o co was proszę? Sami również samodzielnie piszcie do Darcy'ego, proś, proście go o informację, yy, proście go o status zamówienia, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Ja tego oczywiście nie odpuszczam, cały czas kontroluję sprawę. Yy, staram się z nim być w stałym kontakcie, bo tak jak wam mówiłem, yy, w grupie siła i jeśli będziemy współdziałać ze sobą razem, to mamy szansę na to, że nasze zamówienia trafią do nas szybciej i będziemy po prostu mieli fajne cele. Powiem wam, troszkę mnie zaskoczyła ilość tych zamówień, bo cztery i pół tysiąca cel, no powiem wam, byłem przekonany, że jak ludzie będą sami zamawiać, to jakoś tacy będą <laughs> może, nie wiem, bardziej ostrożni. Wiecie, no to jest cały czas test. Sami wiecie, że ja nie mam jakiegoś gigantycznego, wieloletniego doświadczenia w zamawianiu cel i w ogóle zamawianiu towaru na Alibabie. Natomiast no, w, też musicie wziąć pod uwagę, że dbajcie o swoje zamówienia, bo to jest najważniejsze po prostu. Potem, żeby jakby jak, jak cokolwiek się wykrzaczy, to żebyście też mieli na tym czacie napisane, że wy żeście poganiali Darcy'ego, e, prawda, e, z wysyłką e, tych cel. Moim zdaniem to wszystko na razie jakby idzie e, no, u niego dosyć sprawnie, ale wierzcie mi, on moim zdaniem on śpi po dwie, trzy godziny dziennie, bo nie dość, że wysyła te cele, organizuje te cele, to jeszcze on cały czas ma kontakt z innymi klientami, którzy do niego piszą i on negocjuje różne rzeczy, więc tak wygląda, tak wygląda sprawa. Więc jakby reasumując, piszcie do niego, dopytujcie się, jak wygląda wasze zamówienie. Ja również będę to robił, cały czas to robię, dlatego również kręcę ten film, żebyście wiedzieli, że, że ja nie śpię i jakby nie odpuściłem tematu. Czytam wasze komentarze, wiem, że się martwicie o swoje pieniądze, to jest normalne, ja też zawsze to robiłem, ale przede wszystkim po prostu piszcie do niego, bo po to też macie tam te czaty, żeby każdy, bo nasze zamówienia są traktowane jako osobne zamówienia, więc W razie W wy musicie mieć po prostu na Alibabie swoje napisane tam, żeby potem ewentualnie walczyć, walczyć o swoje. To jest sprawa bardzo istotna. Ponadto powiem Wam tak, Darcy wysłał mi wczoraj albo przedwczoraj boksa, takiego już porządnego, wiecie, metalowe opakowanie na, na cele, które tam jest, można powiedzieć, on to, oni to robią dla nas. Oni to robią dla nas. Nie mam jeszcze informacji, ile będzie kosztowało to ten box. Wiem, że będzie z B M S-em i on tam zastosuje innego B M S-a niż tam, prawda, J K B M S, ale na tego J K B M S również będzie jakaś opcja, więc wiedzcie, że pracujemy nad case'em. No i ja generalnie chciałbym w kolejnym, w kolejnych jakby odcinkach, tygodniach spowodować, żeby stworzyć cały taki system off-grid dla Was, żeby można było zamawiać go na Alibabie. Także no, nawet, nawet widzieliście, te plastikowe opakowania na akumulatory ja już sobie zamówiłem testowo, żeby przyszły do mnie, żeby zobaczyć, czy dostawca jest wiarygodny. Jeśli będzie wiarygodny, to stworzylibyśmy sobie linka dla osób, które chcą takie mieć plastikowe opakowania. Wiem, że niektórzy nie chcą plastikowych, tylko chcą to metalowe, więc nie ma problemu. Też będę chciał stworzyć linka pod opakowania metalowe, pod te case'y. Oprócz tego jestem z Darcym w stałym kontakcie, jeśli chodzi o falowniki, żeby zaproponował jakieś falowniki dla Was. Tanie falowniki, które będziecie mogli kupić i po prostu no, szybko rozpocząć swoją produkcję off-grid. Także bateryjki załatwiłem, case się załatwia, falowniki się załatwiają, B M S również, już wiem, że przecież kupujecie od Darcy'ego B M S-y, więc idziemy w kierunku takim, żeby stworzyć swój taki własny system off-grid, naprawdę w dobrych pieniądzach, żeby, żeby to nie kosztowało majątek, a żeby było po prostu użyteczne. No ale wiecie, no na to jest potrzebny czas.
Nie można się z tym bardzo śpieszyć. Także bądźcie cierpliwi, bo tutaj mi Darcy proponował falowniki firmy Srne. Nie wiem, pierwszy raz, pierwszy raz słyszę tą nazwę, nie znam tych, tych falowników. Darcy twierdzi, że ta firma Srne produkuje falowniki dla E A Sun, więc, więc bardzo możliwe, że tak jest po prostu, bo to wie, wiecie, wszystko to jest, produkcja odbywa się gdzieś, a jest to brandowane jakby zupełnie innym logiem. Więc tak to, tak wygląda sprawa. Także wiedzcie, że cały czas pilnuję tematu, żeby, że tak powiem, się nie wykrzaczył. Dla nas jest to ważne, dla mnie jest to ważne, żeby, żebyście dostali swoje, swoje cele. <clears throat> W grupie siła i tak ma być. Pozdrawiam Was serdecznie i będę dalej zbierał dla Was informacje. Cześć!